Organizatorzy i uczestnicy obchodów osiemdziesiątej rocznicy rozstrzelania obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku. Dostojni goście, mieszkańcy Gdańska, panie i panowie. Spotykają się Państwo dzisiaj w miejscu, gdzie przed osiemdziesięciu laty Niemcy rozstrzelali pocztowców zaangażowanych w obronę Poczty Polskiej w Gdańsku. Kiedy mówi się o rozpoczęciu wojny we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, większość osób ma w pamięci Westerplatte. Jednak równocześnie z rozpoczęciem ostrzału Westerplatte przez pancernik Schleswig-Holstein o godzinie czwartej czterdzieści pięć rozpoczął się atak na Pocztę Polską. Obrona Poczty Polskiej stała się pokazem obrony polskich mieszkańców miasta. Pracownicy Poczty Polskiej stawili opór wrogiej napaści. W tej nierównej walce naprzeciw oddziałom wojska dysponującym oprócz broni ręcznej również samochodami pancernymi stanęli pracownicy Poczty Polskiej. Pocztowcy mieli bronić się przez sześć godzin. Do czasu przybycia odsieczy cywilni obroni, obrońcy stawiali opór Niemcom przez kilkanaście godzin. Przez cały dzień nieugięcie walczyli z przeważającymi siłami wroga. Broniąc Poczty Polskiej w Gdańsku, potwierdzili polski patriotyzm i przywiązanie do honoru i umiło-, i umiłowania ojczyzny. Za swoją heroiczną postawę zapłacili najwyższą cenę. Cześć ich pamięci. Powinniśmy pielęgnować tę pamięć ze świadomością, że wydarzenia te są świadectwem okrucieństwa wojny. Musimy zrobić wszystko, żeby zapewnić pokój przyszłym pokoleniom. Jednocześnie wyrażam nadzieję, że poczta stanie się symbolem służby na rzecz państwa polskiego, a etos pracy pocztowca będzie darzony należnym respektem. Z wyrazami szacunku, Andrzej Adamczyk.